Witam na kanale. Lecimy dalej z tą lipną paczką. Ale jak się już kupiło, to trzeba wydrapać. E U, E U, E U, E U. Sama jestem ciekawa, ile tu w ogóle w tej paczce będzie, no i jaka najwyższa wygrana, bo na razie to mam same zwroty. I to w bardzo, bardzo małej ilości. E U, E, U, E, U, U, E, U, U, E, E, U. Kolejne V, A, A. Tu mamy A, tutaj, tutaj A, tutaj, tu, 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 tu i tu. Mamy A. Tu mamy A. V-ki nie było. Tu mamy A. Tu, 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 tu i tu. V-ka jest. Tu A, tu, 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 tu. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. T S S T S T S T T S T S T S S T S S S F R R F R R R F R F R F R R R i tu jeszcze F. Kolejne P N, P, jeszcze H i bonus. P, N, P, P, N, N, P, N, P, N, N, P, N, P, N, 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 P nie widzę. Kolejny C, H, C, D, kurde, C, D, D, C, D, C, D, D, C, D, C, D, C, D, C, D, C, D, C, D, D, nie ma, B, I, I, B, B, I, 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 B, I, I, B, B, I, B, I, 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 B. I tu jeszcze I, Y, M, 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 F, Y, M, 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 I, P, Y, M, Mm, tu jest M, Y nie widzę. I ostatnie będzie H. No nawet H nie dali. G, O, G, to było tu coś, tu O, tu G, O, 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 G, O, tu by było coś, G, O, O, G, O, O, G, O, O, i tu by było coś. No i co mamy? Raz jeden, pięć dych nie dali. Mamy D, D i co? D, D. Nie wiem, D, D dwie dychy, tu gdzieś coś żeśmy przegapili. Ale dobra, no dwie dychy. Lider, lider w tej paczce, dwie dychy, ale jeszcze się sprawdzę, mówię, bo zmieniali te kontrolne. B, A, B, C, albo trzy dychy. Nie wiem, sprawdzę, jak ktoś wie, to może napisać. F, O, F, O, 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 E, F, O, F, O, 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 F, nie widzę. O, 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 O. Tu jest F, dobra. Z, Y, Z, Z, Y. Tu mamy Y. Y, Y, Y. I to chyba Zetki nie widzę. Y, Z, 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 Y, Z, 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 Y, Sio. G, B, G, B, G, G, C. Kurde, mi się myli. G, C, G, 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 G i C, G, G i C, G i C, G, C, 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 G. Dobra, lecimy dalej. B, M, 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 B, M, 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 B, M, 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 B, B, M, B, M, B, M, B, M, M, B, M, B, M, B. Dobra, kolejne N, U, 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 N, U, U, N, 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 U, N, I, U, U, N, U, N, N, U, U, N, U, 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 N, U, N, U, N, U, N. Kolejne E, S, E, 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 S, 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 było N, E, M, S, E, S, E, S, S, E, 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 S, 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 W, I, W, I, W, I, W, I, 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 W, I, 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 W, I, W, I, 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 W, J, T, J, T, J, T, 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 Psiu. I ostatnie K, I, K, I, K, I, I, K, K. Ja tu i zdrapam. No dobra.
K, K, K. No ja zamiast czegoś i zdrapam, ale dobra, no coś jest nie ten. Kontrolny. K, I. Na pewno, że i drapam, a nie wiem zamiast czego. Hmm. I zamiast L pewno, ale tak jest. K, I, ale nie będziemy się zagłębiać. Kontrolne trzy. pięć tysięcy, wiadomo czemu bonusa nie ma. C, F, dziękujemy. C, F. I ostatnia w tym odcinku. Coraz szybszy czas mamy na zdrapkę. No mówię, spieszę się, żeby ten odcinek nie trwał Bóg wie, wie ile. D C. A mówię, jak pomijam, to dla tych, co lubią tak dokładnie, to sorry. Ale mówię, no nie chcę, żeby te filmiki trwały Bóg wie ile. D C. D C. D C, D C, bo później są problemy techniczne i z programem, i z przesyłem takich długich filmików. D C. Z, T, Z, T, Z i T, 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 Z, Z, Z i T, T, Z, T, Z, Z, T, Z, T i Z, T, Z, Z, T. Kolejne Y, W, Y, W, Y, W, W, Y, W, Y, bo nie widzę. I, U, U mamy w cebuli. I, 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 U, I, U, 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 I, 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 U, I, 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 Kolejny A, P, A, A, P, A i P, A i P, A, A i P, P, A, A, A. Z drapałam, ale to było Z. No i dobra. M, V, M, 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 M. M, V też jest na końcu V. I kolejne J, S, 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 J, S, J, S, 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 J, S, J, S, H, E, M, H, E, E, H, E, tu coś jest. E, H, H, E, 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 E. Kolejny K, O, K, O, bonusu nie ma. K, O, O, K, K, O, K, O, K, O, to mamy oko. K, O, oko. O, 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 K, O, K, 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 O, K, O. I co? Zobaczymy, co przegapiliśmy. Pięć dych, a tu F, F co? F T pustak. Że tu mamy pustaka. Tu mamy też pustaka F G. Tak jest. A tu mamy dwa razy D. To chyba dwie dychy. Ja sobie to sprawdzę, skontroluję. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na, do śledzenia mojego kanału i odcinków konkursowych. Pozdrawiam.